E, witam serdecznie, z nami Daniel Lipiński i
Witam, dzień dobry.
Karol Łada.
e, na co dzień trenujesz e, w klubie Legia.
Legia Fight Club, tak, dokładnie.
E, powiedz e, tak, bo dzisiaj nie było prosto, przegrałeś, ale to jest, raz się wygrywa, raz się przegrywa, to jakby to nie, nie, nie jest żadna jakaś porażka. Powiedz, e, jak patrzyłeś na tą walkę, jeśli chodzi o e, moment przygotowań, też później zapytam e, narożnika, trenera, zacznę od ciebie,
Dla mnie walka zaczęła się tak naprawdę... Dla mnie walka tak naprawdę zaczęła się już w listopadzie, kiedy rozpocząłem treningi i podjąłem kroki do tego, by być e, sprawniejszy, lepszy fizycznie, żeby być jak najlepszym wzorem dla mojego malutkiego synka.
e, który jest w jakim wieku?
jedenaście miesięcy dzisiaj skończył, także...
O, no to rzeczywiście będzie później na relacjach oglądał.
Tak, to jest właśnie tak naprawdę to wszystko jest po to, żeby być, być jak najlepszym wzorem dla mojego syna i dlatego ja uważam, że już wygrałem. To, że walka została przegrana, oczywiście e, to nie jest przegrana, tylko wyciągnięcie dodatkowych doświadczeń i, i pewnych wniosków. Przeciwnik był dużo lepszy, znaczy dużo lepszy. Dzisiejszego wieczoru był lepszy, okazał się lepiej przygotowany. Wielki szacunek dla, dla, dla Mateusza Mencela, że wygrał. E, a dla mnie to jest oczywiście weryfikacja moich umiejętności. Tak naprawdę ja E, trenuję tak naprawdę boks od, e, od listopada, więc to jest moja taka przygoda, żeby, żeby się sprawdzić, żeby, żeby zrobić coś ze swoim życiem. A ten sport jest przepiękny, a, a e, fundacja, dla której się dzisiaj biliśmy i, i cel, który, który przyświecał całej tej gali, jest jeszcze fajniejszy, jeszcze piękniejszy, dlatego uważam, że to, że krew się polała, nie szkodzi, bo dla, właśnie dla, dla krwawego sportu i dla krwiodawstwa to robimy, tak więc przelana krew dla, dla krwi, więc wszystko się zgadza.
Jest szacunek za to, co robicie. Zapytam teraz narożnika, trenera, jak to od strony twojej wyglądało. Przypomnij jeszcze raz, jak się nazywasz?
Karol Łada.
To Karol, od twojej strony.
Walka, przygotowania. Co mam powiedzieć?
Zaczynamy od, y, najpierw od przygotowań.
Przygotowania. Przygotowania to nie mówimy oczywiście o stricte sportowym przygotowaniu, tak, pod, pod walkę e, i przygotowaniu e, pod zawód. Daniel robi to rekreacyjnie, totalnie rekreacyjnie dla własnego zdrowia. I to jest najważniejszy punkt tego wszystkiego, że on tu się znalazł jako człowiek, który chce przede wszystkim coś zrobić ze swoim zdrowiem, tak? Tak jak już powiedział, ma do tego jakieś tam wyższe swoje cele, idee, e, między innymi rodzinne i to jest najważniejsze, tak? Natomiast to, że się tu znalazł, że chciał pomóc, e, wspomóc całą fundację, to jest wypadkowa, powiedzmy, tego jakiegoś procesu, na który ma czasami więcej, czasami mniej cza- czasu, normalnie jak człowiek prowadzący poważny e, biznes, poważne sprawy i, i generalnie na tyle, na ile mógł, na tyle się przygotował. E, kurczę, no uważam, że sukcesem jest to, że tu wystąpił i dał całkiem przyzwoitą e, walkę z, z, z młodszym, tak? Z młodszym, z młodszym przeciwnikiem.
No dobrze, w takim razie zapytam już tak technicznie, sportowo, bo akurat y, ja y, jako dziennikarz w tym momencie rozkładałem sprzęt, nie widziałem całej walki. Powiedz mi, y, czy twój zawodnik walczył na całym dystansie?
Tak, no walka odbyła się na całym dystansie, więc no wyszły chłopy po, po, po ponad sto kilogramów, przewalczyli trzy rundy. Nie obyło się, nie, nie było liczenia żadnego, przepraszam, żadnego liczenia nie było. E, także wyrównana walka, oczywiście.
Kardio kondycyjnie wytrzymał, rozumiem, z młodszym y, zawodnikiem.
Tak, no to jest trzy walki, obaj byli oczywiście zmęczeni, no ciężko tutaj mówić tak o, O wytrzymaniu yy, trzech rund w przypadku osób trenujących amatorsko na jakimś wysokim tempie przy stu dwudziestu prawie kilogramach.
Jasne.
Naprawdę nie można, nie można mieć tu pretensji ani, ani do niego, yy, ani, ani jakiś, jakiś yy, wielkiego żalu do przeciwnika, czegokolwiek tak naprawdę. Generalnie bardzo fajne widowisko chłopaki dali. Myślę, że obaj powinni z, z tego ringu wyjść yy, zadowoleni.
Czyli trener też zadowolony, a jak, e, powiedz mi teraz, pytam zawodnika, e, e, jak e, małżonka oglądała, czy raczej wolała nie patrzeć?
Mam nadzieję, że nie oglądała. Obiecała, że nie będzie oglądać, żeby się nie denerwować. E, ja właśnie teraz szybko pędzę, lecę powiedzieć, że wszystko jest w porządku. E, co prawda może nie będzie zadowolona z werdyktu, e, ale na pewno będzie zadowolona, że nic mi się nie stało i że, że wszystko jest w porządku. Ja z tego miejsca chciałem swojej małżonce podziękować tak naprawdę, ponieważ mój, mój syn jest bardzo aktywnym małym e, dzieckiem, e, a ona podołała temu, żeby się nim opiekować, żeby zajmować się domem, żeby, e, żeby przygotowywać mi posiłki, robić wszystko dookoła tego, żebym ja, pracując, prowadząc biznes, e, mógł się spokojnie do tej walki przygotowywać, więc to ona walczyła tak naprawdę razem ze mną i poświęcała się, myślę, jeszcze bardziej niż ja, dlatego e, bez niej tak naprawdę to nie miałoby możliwości, nie byłoby miejsca, ja bym nie był tak przygotowany, jak byłem, więc e, wielkie podziękowania mojego trenera, dla mojego narożnika, e, dla klubu Legia Fight Club, dla moich sparring partnerów, ale przede wszystkim wielkie podziękowania dla mojej żony, że była przy mnie i, i, i znosiła to wszystko, co, e, co musiała, tak, więc e, wielkie podziękowania do, do, dla wszystkich, którzy mi pomagali. Co mogłem, to zrobiłem, tak, więc no... Tyle z mojej strony, mam nadzieję, że, że Karol dalej będzie <laughs> chciał mnie trenować i że e, zrobię odpowiedni progres, żeby może kiedyś w przyszłości, jak się żona zgodzi, e, wystąpić jeszcze raz na tak fantastycznie przygotowanej e, gali. To też wielki, wielki dla mnie zaszczyt, że muszę oczywiście tym, o tym wspomnieć, że znajdujemy się w historycznym miejscu e, Hali Gwardii Warszawa i dla mnie to był przeogromny zaszczyt, że mogłem przelać swoją krew e, w takim miejscu.
Boks wrócił w to miejsce, tak można powiedzieć.
To jest coś pięknego. Ja jak wychodziłem i każdy mi skaldował, e, kibicował, wiwatował, moi przyjaciele z pracy, z Respect Energy, e, łezka w ogóle się zakręciła. Będąc w tym miejscu, mając swoich kibiców, e, no to było coś pięknego. Także narożnik we mnie wierzył, wszyscy tutaj dookoła się e, ekscytowali, nawet sędzia musiał ich e, uspokajać, żeby, żeby tak mocno mi nie dopingowali, tak więc no czego więcej chcieć. Tylko dla nich mógłbym jeszcze raz wejść i, i, i zawalczyć.
Ja wiem, czego więcej chcieć, bo tutaj, e, e, że tak powiem, koledzy z pracy kibicowali.
No tak.
Może szef to może podwyżka.
<laughs> Celu, celu jedynie, że przegrałem.
<laughs>
Także no, tylko się cieszyć. Bardzo dziękuję za, za, za wywiad i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy.
Ja też mam nadzieję wszystkiego dobrego tobie, trenerowi, narożnikowi.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki serdeczne.